Cześć, witajcie ponownie. Drugi odcinek z panelów arcade, które zrobiłem sam. Poglądajcie pierwszy odcinek, tam wszystko przedstawiłem. Dobra, jedziemy. Teraz druga część. Kolejny, ostatni, tym razem panel. Mam jeszcze dwa, które są już zrobione. Znaczy są wywiercone otwory. Są to duże, duże. Jeden jeszcze mniejszy taki będzie 8 guzików, coś jak pokazywałem wcześniej tutaj. Będzie 8 guzików, ale już nie będzie. Prawdopodobnie te sobie dam z boku. Zaraz Wam pokażę, jak to zrobiłem w Mortal Kombat. Jest to klasyczny układ Mortal Kombat. Jest to oryginalny układ Mortal Kombat. W jedynce i dwójce pamiętam było tylko 5. W jedynce było 5 guzików. Ale już od trójki bodajże wszedł run, czyli bieganie tak zwane. Wiadomo, im wyższe i w czwórce już było. Ja powiem szczerze, ja uznaję grę jedynkę i dwójkę. Trójkę ewentualnie, czwórka już mi się nie podoba, grałem na PC-cie, na automacie widziałem kiedyś. Nie, ja jestem jakiś człowiek starej daty, może nie jestem aż tak stary, ale nie lubię. Mortal Kombat oczywiście jest. Jest to okładka, można powiedzieć, z płyty Mortal Kombat 9. Dobrze mówię, bodajże z PlayStation 3. Troszeczkę przerobiłem. Mamy Sub-Zero, Scorpion. Tu mamy jeszcze kawałek, tylko to podniosę. On jeszcze nie jest sklejony do końca. Muszę uważać. O. A tu mamy coś takiego. Jeszcze jest ten jego harpun. Otwory tu są wiercone 28 mm. To jest też bardzo ważna informacja. Tutaj zastosowałem znowu tak. Z jednej strony jest, no oczywiście, bo z zamierzenia na początku on miał być biały, dlatego teraz muszę go przemalować, dlatego go jeszcze nie kleiłem. I tu jest tak, guzik lewy, prawy, mamy na pinballa i dodatkowo też zrobiłem tutaj guzik właśnie ten mode. On jest ukryty, bo tak postanowiłem, że no zrobię kilka wersji, żeby pokazać. No. MK, tu jeszcze mamy coś takiego. Oczywiście, że nie pomalowany. Jeszcze tu mamy sklejkę, też fajny materiał. Jeszcze jak widzicie jest wszystko na lamelkach, niepoklejone. Zaraz Wam go otworzę i pokażę. Ewentualnie większy pokażemy, bo tutaj w sumie nie ma co pokazywać. Jest jeden guzik. Wszystko jeszcze będzie po... Wszystkie same kable będę musiał jeszcze sobie złączyć ładnie wszystkie razem. Także tak to wygląda. Gałka też jest, dałem sobie tą większą. Wszystko można kupić na internecie.
Czasem trzeba czekać dłużej, czasem szybciej możemy załatwić sprawę, albo się więcej zapłacić. Też jest ten czarny rand. Fajny ten T-molding. Fajne to jest naprawdę, bo grafika nam się nie będzie zaczepiać. Z początku miałem grafikę bez tego, ale zaczęło się po prostu coś tam czepiać. Tu mam frezarkę, wyfrezowałem 2 mm otwór. Nabija się to. Oczywiście trzeba to dobrze tu przy końcu ściąć, bo tak jak widać, nie wiem, czy to wyzoomuję. Gdzie jest mój palec? O, tutaj widzicie. Ale tutaj jeszcze jakiś czarny, może jakiś silikonem zawalę. Może macie jakieś pomysły, coś ciekawego, żeby to nie odbarwiało i pomalować na czarno. Zobaczymy. Nie jest to źle, to jest naprawdę, jak widzę po meblach czasem jak kupuję, to tam to jest dopiero masakra. Także tak to wygląda oczywiście. Zazwyczaj było to high punch, czyli silna ręka, high kick, czyli wysoka noga, niska noga tak zwana, lekka ręka, no i blok, osłona. No i run, bieganie, czyli tak jak mówię, no nie wszystkie części to miały, ale ja już zastosowałem. Też widziałem komentarze na temat tego, że po co budować taki joystick. No, chodzi o układ klawiszy, że jest 5, że nie można grać na przykład na Street Fighterze. No można grać, bo można sobie ułożyć te trzy guziki, te trzy guziki. Jest to niewygodne, ale to nie miał być zamiar, ja nie mam zamiaru na tym grać na Street Fighterze. Mam osobne panele, nawet jak sprzedam, to sobie zrobię następne. Tak jak mówię, pasja kosztuje, a trzeba to jakoś, nie mam tyle pieniędzy, żeby wydawać, robić tysiące paneli i to trzymać w domu, bo wiadomo, żonka też protestuje trochę. <laughs> Pozdrawiam żonę, żartuję. Że protestuję, nie, że ją pozdrawiam, żartuję. <laughs> Dobra, bredzę. Mortal Kombat. No tak to się prezentuje. Panele chciałem też dedykować, pokazać właśnie Barbarianowi, bo siedzi na moim kanale. Pozdrawiam go bardzo serdecznie. JC69 bodajże, z tego co pamiętam, ale to mówię teraz z głowy, bo ja siedzę u dzieci w pokoju, nawet przy komputerze nie siedzę. Nazwę pamiętam, oglądam jego filmiki, fajny, fajny, fajny gościu. Oczywiście z filmików, bo nie znam go osobiście, ale pozdrawiam naprawdę serdecznie i wszystkich retromaniaków. Dobra, i na tym chyba zakończymy filmik, bo będę chciał Wam jeszcze pokazać jedną konsolkę, którą kupiłem w piątek. Dzisiaj jest niedziela, ale to może na osobnym filmiku Wam zaprezentuję, bo to nie jest związane z tematem paneli. Będzie więcej takich odcinków, bo jeszcze ma do mnie dojechać Raspberry Pi, pamiętacie? Wiecie na pewno, że to jest taki mały komputerek, na którym można budować właśnie automaty w tych czasach, ze względu na to, że no, kupić automat jeden można, dwa, ale trzeba mieć całą piwnicę, żeby naprawdę to wszystko ogarnąć. A w takim małym komputerkiem to można zrobić wszystko i zamówiłem przejściówki. Chciałbym pokazać, która przejściówka działa, która nie. Na przykład podłączyć do zwykłego monitora, do zwykłego telewizora kabelkiem, no zobaczymy. Nie mam jeszcze takiego rozeznania, jeżeli chodzi o tego typu sprawy. Uczę się cały czas. Wszystko z internetu można poczytać, pooglądać. No i pasja. No trzeba mieć tą pasję, bo jednak nie można się zrażać, bo ja już mam trochę lat, ale do tej pory gram i grać będę. Także trzymajcie się ciepło, na razie pozdrawiam. Hej. No jeszcze zapomniałem Wam pokazać, jak to w środku wygląda. Więc skleję ten odcinek z tym, co był wcześniej, żebyście mniej więcej widzieli. Także otwory, tak jak mówię, tu jest 30 mm. To sobie podpisywałem na razie, wszystko będzie ładnie tak łączone, tylko jeszcze wszystko musiałem wcześniej powymierzać. Kabelki są oryginalne, wyrzuciłem, znaczy mam połamane, ale sobie swoje zrobiłem, bo zrobiłem to troszeczkę w inny sposób, bo przy tej płytce jest coś takiego, że każdy guzik, każdy ten przełącz, ten wtyk ma dwa wejścia, prawda? Już wam pokazuję. O. I w jednym jest sygnał, w drugim jest masa. Więc postanowiłem, że wyrzucę masę z każdego jednego i zrobię taki loop, takie połączenie, prawda? Że idzie z jednego do drugiego, idzie taka wiązka do wszystkich praktycznie i wchodzi do jednego. Tu akurat mam dwa, bo mam osobno na joystick sobie zrobiłem osobno, zrobiłem sobie na każdy jeden guzik. Tu jest ten boczny guzik. Mamy właśnie tak chodzę, fajnie pstrykają właśnie ten dźwięk, no coś pięknego. I tak, dlatego są dwie płytki. Zepsuje mi się jeden joystick, nie muszę wyrzucać, wyciągam płytkę, ewentualnie mam zamienną, wsadzam i mam dalej działający panel. Joysticki wyglądają było tak. Tu jeszcze będę chciał może pomalować, zobaczymy. W tamtym Street Fighterze nie mam tej bocznej przekładki. Jedna płytka jest tutaj, druga jest tutaj. Ale to był pierwszy model, no nie jest to potrzebne. Myślałem, że no, dodatkowy koszt, powiem szczerze. No, nie jest to potrzebne. Jeszcze będę musiał rozwiązać kilka pewnych kwestii, ale to już takie moje boje będą. Tak mówię, start. Co ciekawe, jeszcze Wam kiedyś pokażę taką płytkę. Jak ona wygląda, teraz nie będę jej wykręcał, bo nie mam czasu na to za bardzo. Jak to podłączyć? To jest bardzo proste tak naprawdę. Mamy kabel USB tutaj.
Mamy guziki od 1 do 12, do 12, dobrze mówię? Do 12, gdzie tak między tymi jest właśnie 4 pierwsze, z tego co pamiętam, to jest właśnie kółko, krzyżyk, kwadrat, X. Mamy R1, R2, R1, L1, L2, Start, Select. No i dwa jeszcze możemy sobie podłączyć do pinballa na przykład. Tu mamy na przykład joystick podłączony, mamy samą masę. Co tu jeszcze jest? I tu jest ten guzik mode. Poczekajcie, bo teraz tak patrzę, a ja tu nawet nie podłączyłem jeszcze joysticka do końca. O, widzicie. Patrzę, coś mi tu brakuje dwóch tych, a tu jeszcze, o widzicie, jest goły. Niepodłączony, mówię, że nie są do końca skończone. Jeden i drugi. Bo tutaj, jak widzicie, mam cztery. Cztery podłączenia. Tu może będę pokazywał, tu jest wszystkie. Raz, dwa czerwone, to sobie dałem, że to są sygnałowe, a czarny to jest masa. To się nie gubiło. Tu jeszcze dodatkowo jest mniejszy guzik, to jest ten czerwony. Ten o. I on ma średnicę, tam jest 24 mm. Więc tak to wygląda. Płyta jest meblowa. Fajnie się na niej pracuje. Jak widać po pomalowaniu, nie wiem, czy to widać, nieźle, nie jest naprawdę efekt zadowalający. Bardzo dobry, wręcz bym powiedział. Także tak to wygląda też od środka. No czekam, może ktoś też będzie nagrywał jakieś takie fajne odcinki. Wiem, że Maksim nagrywa, pozdrawiam serdecznie z tej strony. Nagrywał filmik, jak zrobić automat, jak to wszystko podłączy, też fajnie to wszystko nagrywa, tylko że on dużo też widzę siedzi w PlayStation 3, PlayStation 4 teraz. Dużo w retro sprzętów ma, fajnie to nagrywa. Niech robi to dalej, bo naprawdę robi to dobrze. Ja jestem początkującym. Zobaczymy, może coś z tego wyjdzie. Raz będzie więcej filmików, raz mniej, wiadomo, czas, dzieci, to ogarnąć wszystko w tych czasach to jest coś pięknego. Żeby mieć dużo czasu dla siebie. Dobra, ja tym akcentem już kończę, także to będzie dosztukowane do tamtego filmiku. Żeby wam nic pokazać. Będziecie mieli jakieś pytania, proszę pisać pod spodem. Zawsze chętnie coś podpowiem, odpowiem, jak coś nie będę wiedział, możemy zawsze to jakoś razem rozwiązać. Od tego jest internet. No i trzymajmy się razem. Pozdrawiam wszystkich, hej.